Ten mi tu i nagrywa.
No ja mam już.
Nie ma, nie musisz kliknąć.
Siemano. A mam wszystko kliknięte. Siemano mordy. Jak tam? Mija życie. No lecimy, chyba gramy na boksie, co? Od razu. Lecimy na boksiku, gramy. Oczywiście od razu. Trochę sobie pofarmimy hajsu. Pofarmimy sobie pieniądze na boksie. Pofarmimy sobie pieniążki właśnie na boksie. Fajnie. Ulepszymy dzisiaj secik. Będziemy grać też na duelsach. Oczywiście. I, i polecam markę y, tego. Z ten, co ma mikrofon. Jak ona ma? Y, Genesisa. Proszę, subskrybujcie kanał mój i kolegi AstraCat. No, subskrybujcie kanał. Tutaj farmimy sobie na boksie hajs. Mam pięć tysięcy. Serdecznie zapraszam na majstar kropka p l. Tu wszystko się dzieje na Majstarze. I tutaj mamy, jak widzicie, set dwunastkę, tylko nie mamy głowy Olafa jako jedenastkę. Tutaj sobie ulepszymy za cztery koła tą główkę. No i mamy cały secik, dwunastkę, jeszcze trzynastkę możemy dzisiaj zrobić, jak damy radę. Już Elzę. osiem, no, no tak, robimy. Oczywiście chcemy ulepszyć miecz dzisiaj, bo mamy bardzo słaby miecz. Trzynastkę. Mam live'a! No i prowadzimy sobie tu tą transmisję. Trochę pogadamy. Ta transmisja będzie trwać od dwudziestej. O no, o dwudziestej, no, o dwudziestej pierwszej, o dwudziestej trzydzieści skończymy transmisję. Odpalamy transmisję właśnie. Teraz patrzę, czy ktoś weszedł na naszą transmisję. Tutaj patrzymy, czy ktoś weszedł. O, siemano! Antek Wilk! Siema! Antek Wilk, chcesz zagrać? Dawaj, Antek Wilk! Chcesz zagrać? Odpisuj, to dostaniesz moderatora, mogę ci dać. Jak odpiszesz.
Chcesz, Antek Wilk, moderatora? Antek Wilk. Antek Wilk, chcesz moderatora? Gramy tu, farmimy. Wchodźcie na minestar kropka p l. Gramy zaraz. Tylko niech się Antek Wilk odezwie. Chcesz moderatora? Dodaję cię jako moderator. Standardowego moderatora dostajesz. Masz standardowego moderatora. Mam nadzieję, że subskrybujesz kanał, oczywiście. No, gramy dalej. Fajnie, że dołączyłeś, Antek Wilk. Dostałeś moderatora jako pierwszy, że dołączyłeś. Mega fajnie, że dołączyłeś. Mamy, prowadzimy tego live'a. Teraz do dwudziestej pierwszej. Do dwudziestej trzydzieści, czterdzieści osiem powiedzmy. Zróbmy i zrobimy tego live'a. I, y, i później od dwudziestej drugiej włączymy live'a do dwudziestej trzeciej. Wbijajcie na live'a oczywiście, mówcie tam znajomym, żeby wbijali i subskrybowali kanał. Jutro wleci kolejny odcinek, tym razem z boksa, y, bo tym razem wleciał z duelów. Sorry, nie ustawiła się miniaturka na tym pierwszym naszym odcinku. Oczywiście tu zaraz ulepszamy, kurde, secik. No, fajnie, że jesteś, Antek Wilk, i proszę, piszcie na czacie, kto jest. Piszcie na czacie, kto jest. Będzie mi bardzo miło, jak ktoś napisze, że jest i... Kto napisze, że jest i y, dołączy do mnie na C H moje i na serwer, dostaje moderatora takiego, wiecie. Moderatora na zawsze, że na każdym live jak wejdziecie, to będziecie mieli moderatora. Tak, jest odpalony licznik. O kurde, dzięki Antek Wilk. Nie odpaliliśmy licznika. O kurde, dzięki Antek Wilk. Yy, co to było? Yy, ty, Tipli. Wejdziemy w Tipli i wchodzi i odpalę wam licznik, kurde. Bo nam się nie odpalił licznik, ludzie. Dzięki Antek Wilk. Dzięki Antek za przypomnienie. Sigiemka totalna z ciebie. Dzięki Antek, już jest y, oczywiście licznik odpalony. Dzięki Antek Wilk. Jesteś sigiemka, taka mocna, wiesz. Mamy dwa wyświetlenia. Tak, będzie później jeszcze Antek ta live.
Będzie Antek później live, to mówię od razu. I będzie losowanie o itemki i różne te. Możemy ich zagrać jeszcze na Antek. No na razie ty tylko jesteś, ale wbijaj i pisz znajomym, żeby wbijali na live'a. I, i Antek, yy, od razu dostaje, dostajesz moderatora nam. Yy, I możesz yy, tu pisać znajomym, żeby wchodzili na live'a naszego. Bardzo proszę. I wchodźcie na majstar kropka p l. Yy, be, jak będziesz chciał, Antek, to możemy jeszcze zagrać na duelsach. Na Majstar. Jeszcze się dogadamy, napiszesz na czacie. Albo na D C jeszcze do ciebie zadzwonię. Podaj D C na czacie. Podaj D C na czacie. Discorda podaj na czacie. Jak masz Discorda, po podaj na czacie nick, to zadzwonię do ciebie. Antek Wilk. No oczywiście, jak ktoś wyśle donate, to co dostaje, nie wiem. No, po pierwsze, dostaje takiego moderatora, już wiecie, takiego o wypasionego. Takiego na zawsze, jak będzie na każdym live'ie. I tutaj, o, mamy już następny, no i nie mamy, jak widzicie, no jestem trochę głupi. Mam, możemy ulepszyć na set, yy, o kurde, ile kosztuje tego Kill of Olafa, trzydzieści dwa tysiące. No. Później wam ustawię live'a, żeby y, wziąć live'a na jeszcze na, na dwudziestą pierwszą, dwudziestą drugą do dwudziestej trzeciej będzie live'ik. Oczywiście wbijajcie wszyscy. Y, poczekajcie, muszę na chwilę wyjść. Ja mam live'a. Jestem. Dobra, Antek Wilk, piszesz na czacie coś? Aha, bo za każdy like, który dać, dacie, wydłuża się licznik. Ale sorry, licznik muszę opanować, bo jeszcze nie mogę, nie mogę go tak dostosować, wiecie? Antek Wilk, możesz coś napisać na czacie nam.
A Antek Wilk nie masz D C? Sorry Antek, że nie ma odpalonego y, licznika, ale muszę y, na następnej części live'a trzeba go, y, wiecie, skonfigurować, żeby działał. Wbijajcie na live'a tutaj. Pisz znajomym Antek, żeby wchodzili na live'a. W- Pisz znajomym, żeby wchodzili. Y, wiecie co? Ja chyba y, wyłączę live'a, a później zrobię najwyżej od dwudziestej drugiej do dwudziestej czwartej live'a. Jeszcze, bo tutaj tak, y, ja mam jeszcze gości tutaj. Ja mam trochę taki zawalony dzień. I, ale możemy teraz iść trochę na strefę eventową. Pofarmimy może trochę prochów, pozabijamy kogoś. Pu, pu, pu. Pofarmimy trochę na strefie eventowej. O, tam ktoś nam wbiegł, jakiś słabiaczek. O kurde, najsłabszy secik ktoś ma. Nie zazdroszczę, typek. Tak, chodź, no chodź, chodź, chociaż. Bigos, czy ktoś tam. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, Bigosik. Chodź tu. Gibus. Mamy. Zabyliśmy. Gimbus! O kurde, ziomek, wbijaj na live'a lepiej. Zi- Wbijaj ziomek na live'a, a nie nam. Tutaj latasz i nic nie robisz. Chłopie, ty to wbijaj na live'a, gościu. Oczywiście, tutaj zaraz zobaczę, czy coś tutaj piszecie na tym, nam, czacie. Serdecznie zapraszam na y, tego serwermeister kropka p l. Polecam serwer. Fajny serwer. Jak uda mi się, to jutro możemy nagrać odcinek z rapów. Rapy kropka p l. Bo nie, nie, nie mo-, muszę przemyśleć ten, bo nie mogę się zalogować. Nie mogę się zalogować, no. Dobra, tutaj mamy bardzo fajną skrzy-, Wczoraj otworzyłem tą skrzynkę. Mega fajne rzeczy wypadły. To mam chyba Fender Czeście tamto. A wczoraj wypadły mi te wszystkie prezenciki. Z których wypadł mi, y, tam chyba seta kawałek, jakiś mieczyk, kilof mi wypadł i miecz, no. I chyba klucz do Starbucksa, wiecie? A później jakbym ulepszył tego, no to fajne rzeczy były już. Później jakbym ulepszył, to też są już fajne rzeczy, ale to jest bez sensu trochę, bo są te same rzeczy.
Jak wiecie. I tutaj serdecznie zapraszam do tego. No, mogę Antek zrobić z kolegą y, live'a. Tak, y, miałem zrobić z kolegą, zrobię y, w, na, w następnej części z kolegą live'a. Y, będzie z kolegą live. Y, będę miał z, z kolegą live'a o tej dwudziestej drugiej, dwudziestej czwartej. Odpalę live'a z kolegą. Y, no, no, tego live'a z kolegą odpalę. Yy, od dwudziestej drugiej do dwudziestej czwartej. Sorry, że licznik nie działa. Tu muszę do kolegi, bo kolega polecam. Subskrybujcie kanał też Astra Cat. Sorry, muszę kończyć już live'a. Nara. Ale o dwudziestej drugiej, o dwudziestej pierwszej trzydzieści odpalę live'a za to. Muszę skończyć live'a. Sorry, bo mam gości, muszę trochę... Nara.